Halo, halo, siemano, z tej strony Cubeson i w dzisiejszym odcinku dalej idziemy grać w San Andreas. Dalej przechodzimy fabułę, jednak poza na siłowni nie byłem, bo no, no nie grałem jeszcze wtedy. Więc co, dobra, y, pojedźmy sobie do Big Smoke'a, będzie chcę do O G Locka, dobra. Weźmy ten nasz motocykl, co sobie ukradłem z misji y, na pociąg, znaczy z misji z pociągiem. Dobra, teraz sobie pojedźmy jakoś. Okej, ja jestem od razu po streamie trzy godziny, prawie czterogodzinnym, więc no trochę zmęczony jestem, jak to powiedzieć, tak, jestem trochę zmęczony, więc e, po tym z Fortnite e, bardzo wam dziękuję generalnie za to, za odzew, ale i tak pewnie będziecie, nie wiem, czy będziecie widzieć ten film po, jeszcze po jakimś innym filmie, czy nie, pewnie jakiś po jakimś innym filmie, znając życie, ale i tak dziękuję w każdym razie. No kurna, znowu się wyglebałem na motocyklu. Dobra, jedziemy szybko do tego, do o, Big Smoke'a. Tylko nie wiem, dlaczego chciałem do O G Locka jechać. Ja do Big Smoke'a wolę. Dobra, teraz sobie driftem robię driftem. Kurna, walnęłem się. Dobra, tu sobie wysiadamy i dobra, mamy misję. To tylko biznes! Panie władzo, tylko biznes, a niczego nielegalnego nie robię.
Hey, C J! Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
Chilling? Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
All right.
We going downtown.
Okej, jedziemy do Śródmieścia, dobra. Po co? Nie mam pojęcia, ale po prostu nic nam nie mówili.
Better not be another cop errand.
Oh, man, this is strictly for the homie.
Ale po prostu tylko jedziemy, bo, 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 bo Big Smoke mówił, że ta, że jedź.
I can be honest with you, C J. We could be getting into some
A pojedziemy sobie skrótem.
Been to, Smoke.
lot of man.
Dobra, tu dawaj. E, e, e.
Busy rock.
Jak wy jedziecie, no dajcie mi przepuścić, przepuśćcie mnie.
Then the wall comes down and we all
O kurde, do jakiegoś biurowca wjeżdżamy, niemożliwe. Sobie będziemy milion dolarów zarabiać, ja ci nie mogę na godzinę.
I walk down with this shit, man.
Ja nie mogę.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
I'm down, dog. Hey, baby, want company?
Motherfuckers! C J, get in here. Oh, there you are.
<laughs> O kurde, dobra.
They blasting like fools in this motherfucker. I watch yourself.
Dobra, ale będzie łatwe. Tu se strzelamy, ale przyjemna misja. Ze strzelaniem. Co ty robisz, głąbie, co ty robisz? Tu jeszcze o gościu. Jakiś ochroniarz czy coś. O, to co się schowałeś, co za gościu.
Stick with me, C J. We out of here, baby.
Miałem co innego powiedzieć, ale już o, nieważne. O kurde, dwa tysiące zarobiłem na niej, znaczy tysiąc właściwie. A co tu robi ten? Ej, dawaj mi to. O, dziękuję. Mamy ten, kamizelkę kuloodporną. Jeszcze gdzieś są pieniądze, bym zebrał chętnie pieniądze. Ale dobra, muszę z nim pójść do windy. No dobra, oddaj do Big Smoke'a.
Stick real close, Carl. Man.
Dobra, tylko czemu ty stoi...
Motherfucker.
Czemu, Big Smoke, czemu ty stoisz na środku, ty grubasie?
Back me up. That's my homie, C J.
Dobra, headshot. Idziemy sobie dalej. Dobra, mamy, mamy to.
Time to return the favor, baby.
Okej.
Get on.
Okej, jedziemy gdzieś po parkingu. Lekka strzelanina była. Ale żyjemy.
Hey, assholes on the bike, Smoke. Smoke.
<laughs> Ale se walnęliśmy, ale wybuchy.
Me, man.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now.
Czemu nie możesz uciec, Big Smoke? Czemu nie możesz pojechać dalej?
Hold on, though, I got ice.
A mam w ogóle nieskończoność ammo, teraz zauważyłem. O kurde. Ty, ten, ten, te auto jedzie za nami. W ogóle wziął on te nasze...
Oh, shit, now the truck found us again.
Man, stop being so negative.
Te auto, nasze auto.
Screwed up on this thing.
A jeszcze tu kierowcę musimy zabić.
I can't get no...
Okej, okej, prawie nas wysadziło, ale... Bo trafiłem w zbiornik.
Oh, man, Carl found the...
Shoot!
Ej, no jedź, Big Smoke!
Hold on!
Get us up, Smoke.
<laughs> No niezła sytuacja generalnie, fajna misja.
We still got bikes.
Asshole.
Dobra, chyba im się... Nie, nie wiem czy im się dymi, ale nie mogę zmienić broni, niestety.
Total that truck. Go around. Screw that. We take
Kolejni do nas strzelają. Okej. Wow!
the gate.
Nie, niezły wybuch. Dobra, tu dawaj. Oj, kolejny ym, faceci w czerni.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids. Don't these guys ever give up?
Dobra, dawaj, tutaj, o. Dobra, jeszcze o. Na dokładkę.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
Dobra.
I'll take it another block and dump it. Man, that was some crazy shit back there.
No to było dobre.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
No. No i dziękuję, dobra, ja bym się wyleczył trochę. Plaża, dzika plaża.
Looking real technical, gangster.
Carl, you ain't run off again yet?
<laughs> No, gangster. I'm here for good.
Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system.
Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Being real O G, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit.
Well, that's me, homie. That's me. O G Loc, baby.
Yeah, yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's O G Loc in the place. You don't wanna stop me with a gun in your face.
Yeah, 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 man.
O G, O G.
Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life.
Yeah, for life, homie.
Dobra, teraz bierzemy sobie pojazd. Idziemy na plażową imprezę, jak to nazwę. Jak to tutaj jest po, po polskiemu. Pogadaj z D J-ką, okej. Musimy pogadać z D J-ką, tylko tak, żeby teraz... Żeby tylko ich nie przestraszyć.
What's up?
Hanging out, you No.
Well, why don't you come and dance?
O kurde, będziemy tańczyć.
Yeah, for sure.
Let's see what you got.
Okej. <laughs> Co to jest? Co idziemy tańczyć, o kurde. A, to też jest ze strzałkami, dobra. Ora! Czekaj. Aha, o, e, czemu mi... A, bo teraz tym razem się wsadem steruje, okej.
Not a...
Nie ogarnąłem po prostu. Dobra, będzie za pierwszym razem, jak nic. Ale łatwe. Aha, robiłem tak samo i tu nagle fatalne poczucie.
Do you have gas?
O, już możemy nawet. A już dokończę.
Some moves wanna come and chat?
Dobra.
All right, lead the way.
Tak.
Let me take you into my office.
Aha, dobra, teraz jedziemy. O kurde, <laughs> ha, dobra, czyli po to tańczyliśmy, żeby ukraść sprzęt. No fajnie, fajnie. Dobra, weźmy sobie na Rostra Los Santos. Zyskaliśmy ludzi zaufania, żeby teraz po to jeden stracić, fajnie. Dobra, tędy przejedziemy jakoś skrótem, o. Co to jest? Kanały jakieś. No tak, bo tutaj ten... Okej, wiem co to, gdzie to jest. Gdzie jesteśmy, dobra. Jest taka dziwna uliczka, nie wiem jak... No taka dziwna uliczka, taka... Jak ty jedziesz, palancie, no. Dobra. <laughs> Przejdziemy sobie o tak, w ogóle jak jeździsz ty palancie, tymczasem jak ty pieszy, no. Okej. Szacunek. O, nam trochę szacunek podwyższył się. Dobra, więc sobie weźmiemy... O, jakie auto! Weźmiemy je oczywiście.
Hey, this ain't nothing personal.
Dobra, to jeszcze raz do O G Loca zajedziemy i skończymy odcinek.
<laughs> Hey, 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 it's O G Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do.
Yeah, that shit sucks.
It's like I...
<laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę.
Damn, my shit was whack.
Ja nie mogę.
Hey, what's happening, Lo?
Hey, Carl, what up, man?
Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
Yeah, I did. But who, homie? Who?
Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, um, we have to think about something. Man.
How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it?
What?
<laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. <laughs> Mad Dog's rhyme book from his home in the hills.
Mad Dog's rhyme book?
Man, you said you helped, Carl.
<laughs>
Come on, man. I'm hot like fire, all-nighter, all-writer.
Hey, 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 hey.
When I kick it, I spit it, I hit it.
I'll do anything, homie. I swear that. Okay?
Pojedźmy sobie tym naszą furą kradzioną. Gdzie my jedziemy? Na jakieś wzgórze niby. Ja cię kre... O kurde, ale żebym skoczył jak Adam Małysz. Nie no, aż tak to nie, ale jak na krawężnik to tak. Nie no, fajnie. Nie no, fajnie, zniszczyłem tą furę, dobrą, przez przypadek.
You been slipping again.
Drzwi wejściowe są z tyłu posiadłości, dobra. Aha, no nie, że drzwi wejściowe są z tyłu. Prawda, sensownie.
To jest gdzie tu? A to tu. Mad Dog w ogóle. Książka rym z rymami jest w studiu nagraniowym.
Go on, run away.
Gdzie jest ten strażnik tak w ogóle? Ale on ślepy. Nadchodzi strażnik. Zaciemnionego. Okej. O, nie widać nas. Czy co teraz idzie do nas? No idź w końcu. Dobra, mam to gdzieś, idę tu. A, czyli nie pójdzie, czy co? Dobra, ryzyk fizyk. Dobra, pójdziemy sobie dalej. A, tu mamy strasznie zaciemnione. Kurna, agent Tomek. <laughs> Nie, no strasznie niepodejrzane. Idziemy dalej. Jest tam jakiś gościu? Nie ma. Nie widzę przynajmniej. Dosłownie zaraz za nim jesteśmy. Wiem jak to zrobić. Będzie strasznie niepodejrzane. To dosłownie obok strażnika tak o przejdziemy. No i dobra, teraz... Dobra, teraz ta... Dobra, teraz możemy sobie postrzelać trochę. Chyba tutaj nie będą nas strzelać. Więc sobie pójdziemy tędy, o. Okej, mało mamy H P. Ale okej, dobra. Wyszliśmy stąd, no dobra, na szczęście. Dobra, weźmiemy sobie rower. Nie wiem czemu tam się na czerwono podkreśla, ale już nas to nie dotyczy. Pojedziemy sobie B M X-em, bo sobie stał. Dobra, pędzimy jak ojciec Mateusz w Sandomierzu. Dobra, już jesteśmy obok niego. Też sobie za chwilę skończymy miejsce, skończę odcinek, okej, dobra.
Hey, Loc, I got what you wanted.
Holmes, you ice cold, dude.
Hey, I'll catch you later.
Peace, homie.
Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka i co? Widzimy się w następnym. Na razie.